Cel minimum na tym mistrzostwa był taki, żeby wygrać, żeby obronić tytuł sprzed dwóch lat z Eugene. A cel maksimum to było to, co, co właśnie <laughs> zrobiłem, czyli wygrana, obrona tytułu i, i, i ustanowienie nowego rekordu świata. Fajnie, bardzo się cieszę, że, że w końcu przepchnąłem tą granicę dwudziestu trzech metrów. Co się okazało w, w ostatnim pchnięciu zupełnym, na zupełnym luzie było jeszcze dalej, natomiast trochę, trochę denerwuje mnie fakt, że były tylko cztery próby, ale to już inna bajka. No przede mną, a właściwie już za mną, wiek juniorski, już się powoli robię stary. To była moja ostatnia impreza mistrzowska, jeśli chodzi o juniorów. No i przyszedł czas na, na, senior, na seniorów i, i na dalekie pchanie kulą siedmiokilogramową. No i tak jak mówię, no teraz trzeba skupić się na, na tej kuli seniorskiej, na przygotowaniach do Rio, do, do Igrzysk Olimpijskich, bo e, w tym momencie po Mistrzostwach Świata Juniorów to jest e, główna impreza e, i do niej teraz trzeba się przygotowywać. E, mam nadzieję, że z dobrym skutkiem e, i że i tam w Rio pokażę, na co mnie stać.